Ksiądz Piotr Gaś.
Wtorek, 25 stycznia 2022 roku. To dzień, w którym wspominamy, jak co roku, nawrócenie apostoła Pawła. Na dzisiaj hasłem starotestamentowym jest słowo z Księgi Jeremiasza 10 rozdziału, zapisane w 24 wersecie. Karć mnie, Panie, ale według sprawiedliwej miary, nie w gniewie swoim, abyś mnie nie zniszczył. W liście do Tesaloniczan w 5 rozdziale w 9 wersecie czytamy: Bóg nie przeznaczył nas na gniew, lecz na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Inspirujące i jednocześnie niełatwe są teksty biblijne o gniewie Boga, o Jego gniewaniu się. Te teksty są inspirujące, bo każą nam zastanowić się nad postępowaniem, nad własnym postępowaniem. Pomimo Bożych napomnień, stanowczych ostrzeżeń i dyscyplinowania grzesznika, człowiek w swoim przedziwnym uporze niestety brnie w złe sytuacje i nie liczy się z Bogiem. Czyżby chciał prowokować Boga? A może liczy na bezgraniczną miłość Boga i ponowne wybaczenie? Teksty o gniewie Bożym nie zaprzeczają Bożej bezgranicznej miłości. One potwierdzają, że Bóg nas naprawdę miłuje. Natomiast nie jest to ślepa miłość. Właśnie dlatego Bóg nie może znieść, kiedy Jego umiłowane dzieci bawią się grzechem, brną w wyniszczające dla nich sytuacje, ściągają na siebie zgubę i zachowują się, jakby uczestniczyli w niewinnej przygodzie. Czy dobra matka i dobry ojciec nie zareagują, kiedy ich kochane dziecko ściąga na siebie zagrożenie? Oczywiście, że zareagują. Chociaż tak często zamiast wdzięczności i podziękowania ze strony dziecka słyszą raczej płacz, a nawet krzyk niezadowolenia. Miłość reaguje, potrafi się sprzeciwić, nawet gniewać. Ale czy miłość w swoim sprzeciwie i gniewie chciałaby zniszczyć kochanego, kochaną?
To się nie zdarzy po stronie Boga. Natomiast wśród nas ludzi zdarza się, że miejsce miłości zajmuje nienawiść. Wtedy mogą dziać się rzeczy straszne. Ale to zdarza się w przypadku człowieka. Nigdy nie zdarza się po stronie Boga. No i w tym miejscu wracamy do dzisiejszego hasła i kontrowersji z Księgi Jeremiasza. Tę kontrowersję wywołuje nasze ludzkie mówienie o Bogu. Bóg reaguje, ale nie traci kontroli nad sobą. Jego reakcja nie przypomina wybuchu gniewu rodzicielskiego, w którym rodzice przestają panować nad sobą. Ich gniew niewiele albo nic nie komunikuje dziecku. Wybuch niszczy, jest destruktywny. Jedynie miłość w swoim sprzeciwie, stanowczej reakcji, dezaprobacie wyrażonej w klarownym komunikacie jest konstruktywna. Może budować, uczy, ukierunkowuje, wychowuje, kształtuje. Skąd myśl w księdze Jeremiasza: karć mnie, Panie, ale według sprawiedliwej miary, nie w swoim gniewie, abyś mnie nie zniszczył. Myślę, że ten werset to kolejny inspirujący i trudny przykład ludzkiego mówienia człowieka o więzi z Bogiem. Kiedy wreszcie do nas ludzi dociera, coś dociera i uświadamiamy sobie swoją winę, rozumiemy, że Bóg nie tylko może, ale powinien nas ukarać, a wtedy pełni lęku wypowiadamy takie słowa jak te, które słyszymy dzisiaj w księdze Jeremiasza. Jakież to wspaniałe, że nasz Bóg posłał na świat swojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby w Nim pokazać nam obraz prawdziwego Boga, a zarazem prawdziwego człowieka. Mamy poznawać Jezusa Chrystusa, abyśmy dzięki prowadzeniu Ducha Bożego lepiej poznawali Boga, lepiej Go rozumieli i nie przypisywali Mu naszego ludzkiego, słabego zachowania. W Jezusie Chrystusie rozpoznajemy też wzór pełnego, autentycznego człowieczeństwa. Myślenie Jezusa Chrystusa o człowieku i o Bogu powinno być naszym myśleniem, nas ludzi. Czego nas więc uczy Bóg przez swojego Syna Jezusa Chrystusa? Co nam przez Niego ogłasza?
Słyszymy to dzisiaj w liście do Tesaloniczan. Bóg nie przeznaczył nas na gniew, lecz na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Krystian Ludwik Scheidt w swojej pieśni napisał: Zbawienia z łaski mam dostąpić. Czy wierzysz w to, o serce me? Dlaczego nie przestajesz wątpić, gdy Słowo Boże prawdę tchnie? Więc wierz w tę prawdę, to nie kłam. Bóg z łaski niebo rozwarł nam. Niech nas strzeże i prowadzi łaskawy, miłosierny Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Więcej materiałów na www.trojca.waw.pl.